Cześć, tu Weronika, a dzisiaj A z popiołów zrodził się ogień autorstwa Saby Tahir. Jak zapewne wiecie, to w książkach Young Adult ostatnio panuje taki, można powiedzieć, trend, że książki, które miały swoją premierę już kilka dobrych lat temu, yy, są teraz yy, wydawane ponownie. Czasami przez to samo wydawnictwo, czasami prawa kupuje jakieś inne, czasami w, w nowej szacie graficznej, czasami w tej samej. Niemniej yy, w zatrważającej większości czytałam te książki już w pierwszym wydaniu, albo przynajmniej je kojarzyłam. O tej nie słyszałam. Aż do momentu, gdy ją zapowiedziano jakoś w tym roku albo pod koniec zeszłego. I szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak to się stało, ponieważ została ona wydana w dwa tysiące piętnastym roku, więc powinnam o niej usłyszeć. Ale jakoś się ona przede mną schowała, yy, dlatego ta recenzja jest no, po moim yy, pierwszym zetknięciu z książką. Zacznijmy od małego backstory, żebyście wiedzieli, o co dokładnie chodzi. Otóż Imperium Marsyjskie podbiło wiele lat temu krainę uczonych. No i od tamtej pory y, uczeni są y, mocno y, prześladowani, mogą być y, za byle co aresztowani, a nawet straceni. No i wiadomo, wśród uczonych wytworzył się również ruch oporu, który jest tam gnębiony z lepszymi lub gorszymi skutkami. I ponieważ mamy tutaj głównych bohaterów, no to wiadomo, ladies first, no i jako pierwsza jest Laja. Jej rodzice i starsza siostra zostali już straceni wiele lat temu i dlatego, gdy zaczyna nam się fabuła, mieszka ona z dziadkami oraz bratem. Jednak pewnego dnia yy, Marsyjczycy przychodzą również po jej brata, przy okazji zabijają dziadków, dlatego Laja zostaje sama, no i postanawia y, znaleźć pomoc właśnie w ruchu oporu, który zgadza się odbić jej brata, jednak w zamian za pewną przysługę.
No, naszym drugim bohaterem jest Elias, który kończy właśnie Akademię dla Zamaskowanych, czyli dla takiej formacji Marsyjczyków. No, umówmy się, jest to ciężkie wojsko. Tyle, że ci wszyscy ludzie tam służący są rekrutowani w wieku jakichś siedmiu lat, a to szkolenie nie jest zbyt łatwo przejść. Umówmy się, jest strasznie trudno przejść i większość osób zrekrutowanych tam ginie nawet nie doczekawszy końca nauki w akademii. Zamaskowani dlatego, że noszą oni srebrne maski, które z czasem po prostu wrastają im w twarz. Elias również zostaje wybrana w wieku tych siedmiu lat, tylko że jego matka jest zamaskowanych komendantką, a jego dziadek też jest jakoś tam yy, wysoko postawiony. Niemniej przez to ma on trochę trudniej w akademii i to nie dlatego, że rówieśnicy jakoś źle na niego patrzą czy coś, tylko po prostu jego własna matka traktuje go o wiele surowiej niż pozostałych rekrutów. Mimo tych koneksji rodzinnych Elias jest y, bardzo przeciwny formacji, w której jest i jest on nawet gotowy zdezerterować, ale w ostatniej chwili rezygnuje. Elias ma również przyjaciółkę Helen, która jest chyba jedyną dziewczyną w jego otoczeniu, ponieważ w Akademii panuje taka tradycja, że wybierana jest tylko jedna kobieta na pokolenie i to właśnie jest Helen, yy, która szczerze kocha się w naszym głównym bohaterze, jednakże on się zdaje tego nie widzieć, wiecie jak jest. Czego bardzo żałuję, bo Helen to jest chyba na ten moment moja ulubiona postać i wiecie, ja zazwyczaj bardzo nie lubię wątku Friends to Lovers, ale tej dwójce to wyjątkowo kibicowałam. Tak więc yy, Laja zostaje skierowana na przyszpiegi do wspomnianej już komendantki, która no nie jest najsympatyczniejszą osobą na świecie, natomiast Elias zdecyduje się startować w konkursie na przyszłego cesarza. Szczerze mówiąc, jestem bardzo zauroczona tą historią. Były tutaj takie fragmenty, od których wręcz nie mogłam się oderwać. Może dlatego, że mamy tutaj trochę takiego spiskowania, niedomówień i tak dalej. Jak już mówiłam, absolutnie pokocham postać Helen. No ale wiecie, jest to postać drugoplanowa i nie ma jej tak dużo, jak ja bym tego chciała. Tylko nie kupuję zauroczenia Eliasa Lają i odwrotnie, bo jak dla mnie to trochę mi Brakuje chemii pomiędzy nimi. Laja natomiast y, w roli szpiega, rebeliantki jest bardzo <laughs> świetna. Eliasem a jego matką jest bardzo ciekawa. No bo ta matka to jest ta taka nieustępliwa pani komendant, której się wszyscy boją i sam Elias się zwraca do niej na pani. Także no, takie trochę toksyczne relacje, ale moim zdaniem jak najbardziej yy, warto uwagi. Zaraz po tym, jak skończyłam tę książkę, to stwierdziłam, że desperacko potrzebuję kolejnego tomu. Naprawdę bardzo. A z tego, co sprawdzałam, to łącznie tomy są cztery, więc zdecydowanie mam na co czekać. No i co? Tymczasem to by było na tyle. Trzymajcie się, pa pa!